Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Metro Last Light. Dotarliśmy do siedziby tutaj zakonu, jak widzicie, ta klientka była tam na początku z nami. Jakoś udało się ostatnio tego bossa pokonać, mało co kurwica mnie nie strzeliła przy nim, ale no jak mówię, jakoś się udało. Tam było oczywiście trochę wycinane, żebyście nie musieli oglądać, ile faili ja tam zrobiłem. Zdechłem przez tą maskę, że nie tyle on mnie tam zabił, co te filtry mi się wyczerpały i po prostu nie miałem powietrza, wiecie. Ale okej, przechodząc już tutaj do teraźniejszej fabuły.
By the way, a traveling gun merchant stopped here for the night, so you could take a look at his merchandise.
No pewnie, że spojrzymy, zaraz zobaczymy. Czekajcie, amunicja i dodatkowo, a
Survive these troubled times.
What's going on?
Anything else? Come again.
czy jakieś spluwki, właśnie, jest, do stosu.
Stock our on the Be here within the hour.
Great.
Dobra, co my tu mamy? To jest ta snajpera nasza. To jest ten zajebisty shotgun. Fajny, do stosu. Może weźmy, zobaczmy, co można tutaj. Optykę, oczywiście, lufę i inne.
Sanya, what's new in the air?
Optyka. Przedwojenna technologia wojskowa.
How's the international <laughs> situation?
Ten celownik noktowizyjny pozwala precyzyjnie trafiać cele w ciemnościach.
It's incredible. For 10 years, nothing steady.
No nie powiem, to by się przydało, bo praktycznie cała gra w ciemnościach się toczy.
Then last month, St. Petersburg. And they know of us. Somebody flew over there with a plane, a little one, caused a real commotion.
Co by tutaj zobaczyć? Czekajcie, lufa. No oczywiście tłumik, który chyba obniża prędkość pocisków. No właśnie, to nie.
That's old news.
Ta spluwa ma być głośna.
What do you hear from New York and London, huh?
Zwiększa wydajność strzelb na średnim i dalekim dystansie, zmniejszając rozrzut broni.
I don't know There's this city north, Polania Zori.
No to też jest dobre, tylko że albo to, albo noktowizor. No nic więcej mi nie starczy.
Some people survived.
Wezmę to.
I talked to them.
Rozszerzona lupa z broni ubojnik. Otrzymasz amunicję 13, tak.
But they still held the fort. You're a great liar, Sanya. <laughs> You could write plays about miserable life.
Zainstalować rozszerzoną... Aha, czekajcie. Kurczę, nie wiem, czy tam była zainstalowana, czy nie, ale... Chyba znowu coś zjebałem. Dobra, jeszcze kupię tylko amunicję. No i dobra, to by było na tyle.
Bye, man.
Dużo nie dostaliśmy, ale zawsze jakieś tam kilka tych pocisków będzie. Trzeba będzie polegać na tych ludziach, których zabijemy.
Have you ever been to the catacombs?
Only once. Really old church catacombs. No idea how old they could be. They even survived the nuclear bombs. Some people from the church hid here during the war, but they just disappeared. Could have gone to the main metro tunnels or... Well, people say things, you know?
You mean the Big Mama?
Who might that be?
Wow, our guys are fast.
Check it out, just in case. Password!
Roadblock! That's an old one.
I know that voice. Shit, I can't place it. Wait a minute. Could it be Lesnitsky?
Leśnicki.
You damn traitor!
Anna, what a surprise! I'm no traitor. I never served you in the first place. We'll take this one back. That's it.
No!
Move!
Robi się coraz ciekawiej. Czyli Leśnicki tak naprawdę był jakimś szpiegiem. Tutaj w naszych tych szeregach. Okej, no dobra. Przeładuj pięknie. I teraz tak. No, kompas nam pokazuje w tym kierunku, tak więc działamy jak najszybciej. Musimy pewnie Annę uratować, zaraz jeszcze sobie zobaczę. Cień jest tak na Oktyabryjskiej, dotrzyj do... No to jest to... Idź katakumbami do Oktyabryjskiej. Cały czas o tym cieniu, ale chyba zdaje mi się, że po drodze będziemy musieli także tą Annę jakoś tam wydostać. Teraz tak. Latareczka, latareczka, bo już widzę, że tutaj będzie troszeczkę ciemno. Okej. Wiem, że tutaj jest jakieś osiągnięcie za zgaszanie tych, wiecie, tych lamp naftowych. Naftowych, sorry. One nie są naftowe. Fuck, kurczę, żarówka mi się rozładowała. Chwilka, chwilka. Ledwo co tutaj świeci, może ją najpierw podładuję troszeczkę. Nie to, nie to. Już widać, że jaśniej świeci się. Okej, co? To by było chyba na tyle. Teraz tak. Dobra, tu mamy. No i możemy ruszać. No teraz to naprawdę lepiej to oświetla wszystko. Aha, czekajcie, tutaj nam widzę, że wysiada całkowicie to. Nie wiem, czy w ogóle dobrze idę, bo nie widzę. Nie widzę naprawdę. Coś tutaj zakłóca, kurczę, pracę tej latarki. Ale za to mam jeszcze zapalniczkę, no właśnie. I jeszcze tak.
Chyba dobrze, co tędy? Aha, tu są pochodnie, właśnie, możemy je zapalać. Ja pierdolę, ale się wystraszyłem. Co to za dzwony tu biją w ogóle? Nie wiem, czy to są halucynacje znowu, czy co, ale... Chyba dotarliśmy dobrze. Dawaj, dawaj. Jakaś malutka winda, która pewnie na powierzchnię nas wyprowadzi, albo na dół. I jednak na dół. Czyli maski nie będziemy musieli używać. Chyba. Na razie przynajmniej. I latarka zaczęła nam, widzę, tutaj działać. Może zgaszę na razie, żebyśmy nie marnowali. <clears throat> O kurwa, już są. Fuck, kurwa, nie spodziewałem się tego. Gdzie on jest? Żryj, kurwa. Przeładuj szybko, szybko, szybko. Dwa strzały widzę. Jest, jest za nami, jest, szybko. Dobra. Fuck, kurwa, dawaj, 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 dawaj. Naciskaj, naciskaj. Lubię takie akcyjki, fajne to. No dobra, tam jest przeskok, nie wiem, czy ryzykować, czy tutaj może jest coś. Nie, tutaj mamy. Jeszcze tylko sprawdzimy. Tak, kompas nam w tą stronę pokazuje. Kurczę, jesteśmy w jakiejś norze, już widzę. Bardziej to są jakieś siedliska tych mutantów. I już tam kolejny. Ale kurwa zes, ja pierdolę. Nie mam amunicji. Dawaj, dawaj, kurwa. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Nie jest dobrze, bo nie mam amunicji już, cholera. Z tej będzie ciężko.
Trzeba będzie się porozglądać troszeczkę, czy nie ma tu... O, są ciała, dobra. Jest nóż. Jest ammo. Ammo, ammo, ammo. Jeszcze zobaczmy tutaj. Wiecie co, może zmienię sobie. Ale to nie jest amunicja do tej broni. Nie, jest, okej. Dwa pociski. Dużo to nam nie daje, ale zawsze to coś. Mam nadzieję, że zaraz więcej tego znajdziemy. Czekajcie, niech przejdą, spokojnie. Nie ma się co tam pchać w niepotrzebną walkę. Okej. Chyba sobie poszły. Czy tylko tak. W tamtą stronę, tak? Są ich tunele. Jest, jest, jest. Kurwa, zobaczył nas chyba, co? Kurczę, no ta broń jest dobra, wiecie jak. Gdzieś dobra do kampowania. Stanie z daleka, ale na bliski kontakt tak nie za bardzo się sprawdza, przynajmniej w moich rękach. O, w kurwę! Skurwiel jebany ty, to była apteczka. Jest, troszeczkę sztuk amunicji. Przeładuj. I tą też. Jest, 8 sztuk. Zajebiście. Latarka wysiada. Póki tu jestem, to sobie ją naładujemy. Dobra. Którędy teraz? Tam, tak? No to idziemy, idziemy. Jak najszybciej się dowiedzieć, gdzie oni porwali tą Annę całą. No i oczywiście najważniejsze, gdzie jest ten cień. Czy on jest tam gdzieś oktabryjska, czy coś takiego, ale... Fuck! Dawaj, dawaj, ładuj, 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 ładuj! Broń, broń, broń! Szybko, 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 szybko.
Dawaj, dawaj. Okej, jakoś się udało. O, co to? Nietoperze chyba. Kolejna jakaś tutaj widzę. Winda. Gdzie tu są jakieś ciała? Szybko, szybko. Tam na dół mamy iść, czy gdzie? Chyba tak, co? Tak, tam chyba... Nie, myślałem, że tam jest jakiś obóz, ale chyba nie. Chociaż... Raczej te ścierwa widzę. Są. Pierdolę, kurwa, przeładuj szybko. Fuck! Dawaj, dawaj, apteczka, apteczka. Kurwa, nie widzę. Pierdol jebany. Kurwa mać, no. Przecież miałem jeszcze karabin. Dlaczego ja nie wziąłem karabinu? Ale dobra, jesteśmy od tego miejsca. Nie będę już tego wycinał. Zmienię tylko na tą spluwę. No dawaj, dawaj, chodź, chodź, chodź. Kurwa mać. Fuck, już nie mam, już nie mam. Nie mogę biec, kurwa, przez to ogłuszenie. Kurwa, nie mogę trafić przez niego, kurde. Nie widzę, w pizdę! Ja pierdolę, no ta broń się nie nadaje do tego, naprawdę, kurwa, się nie nadaje. Kurwa, jeszcze raz, jeszcze raz.
Czy tu nie ma jakiejś amunicji? A może będziemy mogli jakoś naokoło ich ominąć, co? Aha, tu są ciała. Fuck, kurwa! Dobra, tu jakoś widzę, że... Ja pierdolę, jakie to mocne jest. Masakra, zaraz mi się skończą pociski. Ale dobra, tutaj jakoś w rogu. Skurwiel gdzieś nas tutaj... Widzę, że atakuje, ale nie widzę go. Jest tu, kurwa. Jakiś kurwa nietoperze, chuj wie co. Jeszcze. Kurczę, dwa ostatnie pociski. Zostały mi chyba jeszcze tam noże, ale... Leci już kolejny gdzieś tu jest. Fuck, no kurczę, co ja teraz zrobię? Tu jest jakieś ciało. Oby była amunicja, proszę, proszę. Coś jest, pozbieraj, pozbieraj ile się da, apteczki też. Co to była żarówka? No, zapal, zapal to na razie. Muszę widzieć, co się dzieje. <clears throat> No nie gadaj, że tylko dwa pociski do shotguna. Kurwa mać, co tu zrobić teraz? No na pewno na shotgun... A nie, jest, czekajcie, tu mamy troszeczkę jeszcze. A tu mamy 9, sorki, kurczę. No musi starczyć, musi starczyć, na razie przynajmniej. Dopóki... O, kolejne. Przynajmniej dopóki nie znajdziemy kolejnych właśnie znajdziek. Na tą stronę, tak? Nie wiem, czy tędy zejść, czy nie. Czy będziemy z powrotem... Nie, to będziemy tu z... O kurwa mać.
Fuck, ale żebym się pierdolił. Kurwa mać, no pojebane, no nie daję rady tutaj. Kurde mać, no. Fuck. Gdybym wiedział, że to tak się tu będzie kończyć, no to bym na pewno jakoś amunicję, kurczę, większą wyczaił. Teraz to spadnę na dół i chuj. Tędy przyszedłem. Latarka zaraz się znowu wysiądzie. Nie, nie to. Widzieli mnie? Na razie nie. Może zgaszę latarkę, wiecie? Jeden poszedł gdzieś. W cieniu może mnie tak nie widzą. Ale tu jest kolejny, kurczę. O ja pierdzielę, ile tego tu jest. Gdzie mam się dostać? Aha, do tej windy tak jakby. Nie wiem, może szybko przebiegnę. Nie wiem, co tam jest w ogóle, ale... Fuck, tu nic nie ma. Pierdalaj, kurwa, nie mogę wejść w pizdę. Fuck, ale mnie zaklinował, no. Ja pierdolę, kurwa mać, no. Pizda jebana. Spróbuję nożem, wiecie? Jednego załatwiłem chyba, co? Może tak będzie lepiej.
Drugi pad. Trzeci. Kurczę, zamiast ja od razu takie coś. Czwarty. Fuck, ten no już nas zobaczył. Jeszcze tu chyba kilku powinno być. Noże, dawaj noże. Kurczę. Okej, czyli mam jakiś już tu sposób, że dopiero teraz na to wpadłem. Masakra, kurwa mać. Ale nic. Dobrze, lepiej późno niż wcale, jak to mówią. Teraz sobie pozbierajmy na spokojnie, na spokojnie, bo tutaj wpieprzały te ciała. A to na pewno jest ekwipu. Jest, tutaj jeszcze. Jest amunicja, dawaj, dawaj. Podniosłem? To właśnie, tak. Jeszcze te noże by się przydało powyciągać, ale... O, jest, jest. Dobra, myślę, że nie widzę tutaj, gdzie są kolejne te. No i dobra, jesteśmy tutaj. Coś tutaj jest do włączenia, czy nie? O, tu jest, który nie trafiłem. Tak, teraz będę musiał czekać. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, szybciej, szybciej, kurwa. No podejdź tu, kurwa. Ja pierdolę, jeszcze żyję. Fuck, bycie, kurwa. No kurwa, człowieku. Znaczy, kurwa, mutancie. Ja pierdolę. No nie, kurwa, zginę znowu. Jezuniu, mamusiu. Co wy tu odpierdalacie? Ja pierdolę, no traf go, kurwa. Co za kurwa uparte szczenie. Antybiotyk. Teraz mi to mówisz, dawaj, otwieraj to się, kurwa, co tu, o co tu chodzi? Ile ja mam na to czekać?
Ja pierdolę, jeszcze coś kurwa wyje chyba większego. Masakra. Czekajcie, czy one się go boją? Nie, a chuja się boją. Fuck, dwa pociski i koniec. O Jezu, no kurczę, masakra, masakra, co tu się dzieje. Pamiętajcie, jak będziecie się wybierać w ten rejon, najebcie amunicji ile się da. Ja nie żartuję. Później są problemy, jak widzicie. Kurczę, gdybym miał shotguna, cały czas shotguna, dużo amunicji, no to oczywiście by prościej poszło. Ale ja tam kurczę limit, non-stop limit. Jeszcze te ścierwa niektóre, no nie wiem, po 10 wyjebałem, ale oczywiście ja też tak kurczę, to w bok gdzieś trafiłem, to w rękę, w nogę. No i zamiast w korpus tak ładować, ale to się tak nie da. Tutaj ci kurczę skacze tymi pazurami po tobie. Zaczyna drapać, a ty kurwa nie wiesz co zrobić. Dawać, dawać, dawać. Tylko tyle? No by was. Przeładuj, przeładuj, tak jest. 4 pociski, no nie. Tu 10, fuck. I 2. No z tym to możemy kurczę iść na wojnę. Fuck! Aha, to już jest inaczej. To już kurczę tak powinno być. No co to jest, kurczę? Ja pierdzielę, będę musiał z nim walczyć. Tylko nie mówcie mi, że tak. No nie z tą amunicją, co ja mam, no kurwa, bez jaj. Przecież ja go nie pokonam, kurwa, z dwoma pociskami. Chyba że czekajcie. Chyba będzie trzeba, żeby on to rozwalał. Bo widzę, że on jest taki opancerzony, nie ma chyba sensu w niego za bardzo nakurzać. To się chyba powinno pod nim zapaść. Przynajmniej mam taką nadzieję. No ale nie widzę już, kurczę, zero tych. Spieprzył. Na szczęście spieprzył. Masakra. Czy tu nie ma czegoś?
Dobrze, że nie traciłem na niego pocisków, wiecie? Maska. Nie, teczka, sorry. Nie, ma ten, filtry też. Broń, dobra. Skrzynia chyba, co? No! Tak to możemy działać teraz. Ale dobrze, w tym miejscu sobie skończymy ten odcinek i ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny już niedługo. Na razie, cześć!